Ludzie z miasta, którzy w lesie są 2 dni z dojazdem w roku, decydują o tym, co my mamy robić. Decydują w sposób wyjątkowo skrajny. Zadziwiające jest to, że ekstremiści, bo niestety tak określam ekoterrorystów, decydują o naszym życiu, o naszym każdym dniu. Ustrzyki miały wielkie dni, gdy były przemiany, przychodziły w Polsce. Może ponownie to trzeba zrobić, żeby ludziom z wielkich miast pokazać, przypomnieć, że my się na lesie znamy i dbamy o niego, bo to jest nasze miejsce pracy i życia. Człowiek, który jest pół roku w Afryce, pisze jedną książkę, jak rok to dwie, ale ten, co jest całe życie, to nie umie pisać. My z nimi nie wygramy walki na telewizję, na media, bo szczerze powiedziawszy, są to sprzedajne organy, które sprzedadzą każdy temat, żeby był nośny. Żeby był nośny. Natomiast życie ludzi, nasze normalne życie, z dbałością o przyrodę, bo jesteśmy jej bardzo blisko. Uważają, że jak się skończy politologię, to się na tym lepiej zna. Jak się jest wegetarianinem, to się lepiej na tym zna. I wmuszają, że to jest to miejsce i to rozwiązanie. Jednocześnie chcę powiedzieć, że jest mi przykro. Przykro. My jesteśmy prawdziwymi leśnikami, prawdziwymi przyrodnikami, bo dotykamy tego na co dzień. Na co dzień. Może ładnie nie umiemy mówić. Może kaleczymy słowa, zdania, ale praca w ZUL-ach jest pracą legalną, to jest żadna szara strefa. Jeżeli wystawiasz fakturę za wypielęgnowany hektar, posadzony hektar, za wycięty, ucięty kubik, za zrobione czyszczenia, to wszystko przechodzi jasno. Jest